Dokładnie osiemdziesiąt lat temu to był czas, kiedy w lasach w Koleczkowie zostali zabici partyzanci. Dzisiaj jest osiemdziesiąta rocznica. Ona jest powiązana troszeczkę razem z nadaniem nowego sztandaru.
Nasza szkoła ma swoją tradycję. Koleczkowo ma swoją historię, co zobowiązuje nas wszystkich do patriotycznej postawy, wzorowej nauki i pracy.
Przyjmuję ten sztandar i obiecuję, że nie splamimy znaku ani barwy na nim zawartej.
Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, błogosław ten sztandar.
Rewers sztandaru ma kolor czerwony. W środkowej części znajduje się wizerunek czarnego gryfa kaszubskiego w złotej koronie na tle żółtej tarczy.
Przyjmujemy ten sztandar jako symbol tradycji naszej szkoły i obiecujemy dbać o niego, będziemy go szanować i sumiennie wypełniać swoje obowiązki oraz godnie reprezentować szkołę podstawową imienia Partyzantów Kaszubskich w Koleczkowie.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Partyzantów Kaszubskich w Koleczkowie, w obecności naszych rodziców, nauczycieli, zaproszonych gości, uroczyście ślubujemy służyć ojczyźnie naszej rzetelną nauką, pracą i wzorowym zachowaniem.
Ślubujemy.
Wyrabiać sobie, wyrabiać sobie silną wolę, rzetelność, odwagę i prawdomówność.
Ślubujemy.
Okazywać szacunek rodzicom, nauczycielom, pracownikom szkoły i kolegom.
Ślubujemy.
Strzec honoru i dobrego imienia naszej szkoły. Godnie ją reprezentować.
Ślubujemy.
Dzisiaj jest też wznowienie książki Bitwy nad Ślężą, która doczekała się, można powiedzieć, nowego wydania po no, prawie że pięćdziesięciu latach. Tutaj też podziękowania dla druha Kamila Dobke, który to organizował.
Początkowo była to jedna izba, a Antoni Miloch, absolwent pruskiego seminarium w Koleczkowie, w, przepraszam, w Kościerzynie, był jedynym nauczycielem. Dzisiaj szkoła ma osiem oddziałów, cztery oddziały przedszkolne i trzydziestu dwóch nauczycieli. I ambitne plany rozwoju i rozbudowy zespołu szkolno-przedszkolnego w Koleczkowie oraz wybudowania długo wyczekiwanej hali sportowej.
Siekiera, motyka, piłka, szklanka. Biało-czerwona opaska, moja opaska na raj powstańca. Kieszeni strach, orzełek i tytoń i kule. Ja nie pękam i też śmierć, o tak, na krótką koszulę.